Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o witaminie A dla żółwi. Omówimy jej znaczenie dla zdrowia tych gadał, a także prawidłowe dawkowanie. Dowiecie się, jakie są najlepsze źródła witaminy A dla żółwi, a także jak rozpoznać objawy jej niedoboru lub nadmiaru. Zapraszam do oglądania. Witamina A to niezbędny składnik odżywczy dla żółwi, który odgrywa kluczową rolę w wielu ważnych procesach w ich organizmie. Jest ona odpowiedzialna za wspomaganie wzroku. Witamina A jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania siatkówki oka, co pozwala żółwiom na dobre widzenie w różnych warunkach oświetleniowych. Wzmocnienie układu odpornościowego. Witamina A pomaga wzmocnić układ odpornościowy żółwi, chroniąc je przed infekcjami i chorobami. Utrzymanie zdrowej skóry i błon śluzowych. Witamina A pomaga utrzymać zdrowa skórę i błony śluzowe żółwi, co chroni je przed infekcjami i innymi problemami zdrowotnymi. Wspomaganie rozmnażania. Witamina A jest niezbędna do prawidłowego rozwoju i funkcjonowania układu rozrodczego u żółwi. Niedobór witaminy A u żółwi może prowadzić do wielu poważnych problemów zdrowotnych, w tym problemy ze wzrokiem, niedobór witaminy A może prowadzić do pogorszenia wzroku, a nawet do ślepoty. Osłabienie układu odpornościowego. Niedobór witaminy A może osłabić układ odpornościowy żółwi, czyniąc je bardziej podatnymi na infekcje i choroby. Problemy skórne. Niedobór witaminy A może prowadzić do problemów skórnych, takich jak suchość, łuszczenie się i infekcje. Problemy z rozmnażaniem. Niedobór witaminy A może prowadzić do problemów z rozmnażaniem, takich jak niepłodność i poronienia. Jeśli podejrzewasz, że twój żółw ma niedobór witaminy A, ważne jest, aby jak najszybciej skonsultować się z weterynarzem. Weterynarz może zdiagnozować niedobór witaminy A i zalecić odpowiednie leczenie. Leczenie niedoboru witaminy A zwykle obejmuje suplementację witaminy A. Weterynarz może przepisać suplementy witaminy A, które pomaga uzupełnić niedobór. Zmiana diety. Weterynarz może zalecić zmianę diety żółwia, aby zapewnić mu więcej witaminy A. Leczenie infekcji. Jeśli żółw ma infekcję, weterynarz może przepisać antybiotyki lub inne leki. Istnieje wiele produktów spożywczych, które są bogate w witaminę A. Niektóre z najlepszych źródeł witaminy A dla żółwi to warzywa, marchew, dynia, bataty, szpinak, jarmuż. Owoce, mango, papaja, meleni. Mięso, kurczak, wołowina, wątroba.
Dawkowanie witaminy A dla żółwi zależy od wielu czynników, takich jak wiek, gatunek i stan zdrowia żółwia. Ważne jest, aby skonsultować się z weterynarzem, aby ustalić odpowiednią dawkę witaminy A dla Twojego żółwia. Witamina A jest niezbędnym składnikiem odżywczym dla żółwi, który odgrywa kluczową rolę w wielu ważnych procesach w ich organizmie. Niedobór witaminy A może prowadzić do wielu poważnych problemów zdrowotnych. Jeśli podejrzewasz, że twój żółw ma niedobór witaminy A, ważne jest, aby jak najszybciej skonsultować się z weterynarzem. Witamina A jest niezbędna dla zdrowia żółwi, ale jej nadmiar może być szkodliwy. Dlatego ważne jest, aby podawać ją w odpowiednich dawkach. Dawkowanie witaminy A dla żółwi z niedoborem zależy od kilku czynników, takich jak wiek żółwia. Młode żółwie potrzebują więcej witaminy A niż starsze. Gatunek żółwia. Różne gatunki żółwi mają różne potrzeby. Stan zdrowia żółwia. Żółwie z chorobami lub problemami zdrowotnymi mogą potrzebować więcej witaminy A. Zazwyczaj zaleca się podawanie żółwiom z niedoborem witaminy A od pięciu tysięcy do dziesięciu tysięcy I U na kilogram masy ciała dziennie. Jednakże najlepiej skonsultować się z weterynarzem, aby ustalić odpowiednią dawkę dla swojego żółwia. Istnieje kilka sposobów podawania witaminy A żółwiowi w postaci suplementów. Suplementy witaminy A S A dostępne w postaci płynnej, tabletek lub kapsułek. W postaci pokarmu. Niektóre pokarmy, takie jak marchew, dynia i szpinak, S A bogate w witaminę A. W postaci zastrzyków. W niektórych przypadkach weterynarz może zalecić podawanie witaminy A w postaci zastrzyków. Najlepszy sposób podawania witaminy A zależy od indywidualnych potrzeb żółwia. Istnieje wiele pokarmów bogatych w witaminę A, które można podawać żółwiom. Należą do nich warzywa, marchew, dynia, szpinak, brokuły, papryka, pomidory. Owoce, mango, papaja, brzoskwinie, meleni. Zioła, pietruszka, bazylia, oregano, tymianek. Należy pamiętać, że niektóre pokarmy, takie jak szpinak i rabarbar, zawierają również szczawiany, które mogą wiązać wapń i utrudniać jego wchłanianie. Dlatego ważne jest, aby podawać te pokarmy z umiarem. Pamiętaj, aby zawsze konsultować się z weterynarzem przed podaniem swojemu żółwiowi jakichkolwiek suplementów. Nie podawaj swojemu żółwiowi zbyt dużo witaminy A, ponieważ może to być szkodliwe. Obserwuj swojego żółwia pod kątem oznak niedoboru lub nadmiaru witaminy A. Zapewnij swojemu żółwiowi zbilansowaną dietę, aby zaspokoić jego potrzeby żywieniowe.